Wędkarza.
Siemano, wędkarskie świry. Cały ten powrót do wędkarstwa po złamaniu nogi jest gorszy niż myślałem, czy trudniejszy niż myślałem, bo nie umiem znowu ryb łowić, kurwa. Nigdy nie byłem specjalnie mistrzem, nie będziemy się tutaj oszukiwać, że ja nie wiadomo, kurwa, jakie tu połowy odpierdalałem. Są dowody na to, że kurwa nie odpierdalałem, nie wiadomo jakich połowów na tym kanale, ale coś tam kurwa czasami siadało. Do tej pory, mimo wszystko, miałem całkiem niezłą skuteczność, jak już rybę zacinałem. Tych spadów nie było dużo, a teraz po powrocie non stop kurwa panika, jakieś zjebane, niezborne ruchy i wszystko kurwa, co jest większe od 15-centymetrowego okonka, spada w pizdu. I tak jak dzisiaj, 4 godziny łażenia, 2 brania szczupaka i 2 spierdolone kurwa, 2 spady. No szok. No lepiej mieć branie niż nie mieć, niby coś tam się zadziało, ale wkurwiony troszeczkę jestem. Minimalnie, tylko minimalnie. No tak to jest, kurwa. Człowiek się odzwyczaił i panika. Zaraz, kurwa, głupie podniecenie, że siedzi i chuj, zjebane. Nie były to duże ryby i tak, no ale takie, które na zawodach z obniżonym wymiarem do 45 mogłyby już, kurwa, być może nawet zapunktować. A przy okazji, kurwa, tak mi się nasuwa pytanie, jeżeli polskie wody zapierdolą zbiorniki i rzeki Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu, znaczy odbiorą po prostu, to jaki regulamin tam będzie obowiązywał? Bo chyba RAPR to jest związkowym <laughs> regulaminem. Nie wiem, czy to jest takie ogólne i czy na wodach polskich też to będzie obowiązywało, czy tam tylko już ustawa o rybactwie śródlądowym z dziwnymi wymiarami, kurwa, typu właśnie 45 centów, nie? Jak ktoś, kurwa, łowi na czymś, co mają polskie wody już pod sobą, to niech mi tu kurwa powie, jaki tam regulamin obowiązuje, bo się zacząłem dzisiaj zastanawiać, czy 45-centymetrowy szczupak stanie się znowu wymiarowym u mnie, jeżeli dojdzie do przejęcia. Taka zagwozdka na dziś. No i nic, no kurwa, będę się uczył łowić ryby dalej. Może kurwa w przyszłym roku się nauczę, bo w tym to już się nie spodziewam. Rzeczywiście kurwa wszystko spierdoliłem, co się dało i tak pewnie pozostanie. Siedzi ryba, coś mam. Mam szczupaka, mam szczupaka. Niedużego. I się spiął kurwa przy brzegu w trawie. Ale kurwa wziął zwała na bezsterowca trociowego. Się za długo pierdoliłem z podebraniem. Trudno. Nie był wielki, więc niewielka strata. Ale kurwa wzięła ryba. Tak ten sezon będzie wyglądał do końca. Już nic nie wyjmę. Nie ma co się spodziewać, że weźmie drugi raz. Nie ma co się również spodziewać, że będzie tutaj drugi. Że tak dobrze to nie jest. Cóż, że ten jeden się w ogóle kurwa wpiął. Panie, tu nie ma ryb, kurwa.
Siedzi. Kurwa mać, nie wierzę. Znaczy wierzę. Jak go docinałem, to mu wyrwałem kurwa z papy. Ja pierdolę. Niech to chuj. Ale nie był też wielki. Ja pierdolę. Dwa brania zjebać jednego dnia to już jest przegięcie. Może kurwa jeszcze jedno, co? O ja jebie, co za debil. No nic. Trudno. Mogę mieć dwa szczupaki, a nie mam żadnego. Co to kurwa? Jaziun czy płoć? Taka płoć? Nie pierdol. Taka kurwa wielka płoć. Oberwała. Zresztą dalej nie będę właził, żeby rybę kurwa martwą obejrzeć. Ale coś tutaj ładnie oberwało. Chyba płoć, bo ma czerwone oko. Mhm. No ładna płoteczka. Coś się tutaj przygarnęło. No podchodzi tu na pewno drapieżnik, kurwa, jak jest tyle rzeźni. Na pewno. Pewno to nic nie jest pewne.
Kolejny dzień w pierdolu zakończony. Tym razem przynajmniej na punkty przegrałem, a nie przez nokaut całkowity. No ale porażka to porażka. W sumie już się przyzwyczaiłem. I tak po chwilowym wkurwie nie robi to na mnie wrażenia. Bo i tak przynajmniej kontakt z rybą miałem w przeciwieństwie do wielu innych dni, które już w tym roku kurwa zaliczyłem i jeszcze na pewno zaliczę. Tak sobie policzyłem, że 40 razy byłem do tej pory nad wodą. Na każdym wyjściu kręcę materiał, czy nagrywam coś, a ile się pokazało filmów, łatwo kurwa sobie policzyć. A jeszcze łatwiej policzyć, ile z rybami, nie? Ale jak się nie umie łowić, no to cóż, buta nie zjesz.